Święci są przy nas i pobudzeni Bożą miłością nieustannie za nami się wstawiają, szczególnie w chwilach najtrudniejszych, czyli w czasie choroby i niebezpieczeństwa zagrażającego naszemu zdrowiu czy życiu. Dowodem tego są niezwykłe i cudowne interwencje świętych. W dziele medytacji święty Augustyn wzdychał: O jakże się nudzę, mój Panie, tym życiem i tym pielgrzymowaniem. To życie zaiste godne jest pożałowania, nędzne i nietrwałe, niepewne, pełne mozołu i grzechów. Życie należałoby raczej nazwać śmiercią, ponieważ nie ma ani jednej chwili, w której byśmy nie umierali poprzez nieprzerwane podążanie w jej kierunku. Jakże to możliwe, by nazwać życiem stan, w którym nasze emocje i nastroje są tłumione, choroby i kalectwo nas niszczą, wewnętrzny ogień nas wysusza i wyczerpuje, morowe powietrze nas zakaża, cztery żywioły sprawiają, że gnijemy, posty nas osłabiają, przyjemności deprawują, samotność dręczy, sprawy tego świata budzą niepokój, lenistwo upadla, bogactwo rodzi pychę, bieda przygnębia, młodość nas wznosi, a starość z powrotem obala. Żadna z tych strasznych rzeczy nie trapi szczęśliwców podczas ich pobytu w niebie, Nowej Jerozolimie, którą święty Jan Ewangelista widział piękną i wdzięczną, niczym oblubienica wystrojona dla swojego oblubieńca. Podczas tej wizji usłyszał głos: Oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Święty Jan, kiedy pisał do pierwszych nawróconych na chrześcijaństwo pogan: Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Na końcu czasów święci staną się również podobni do Syna Bożego, który zatriumfował nad śmiercią i grzechem poprzez swoją mękę, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie. Ciała zbawionych będą tak jak Chrystus przywdziane w światłość, która uczyni ich bardziej lśniącymi od słońca. Uzyskają także zręczność, która umożliwi im przenoszenie się z jednego miejsca na drugie z prędkością myśli, subtelność, która sprawi, że będą mogli bez przeszkód przechodzić przez ciała materialne, oraz niezniszczalność, dzięki której nie padną już ofiarą żadnej choroby ani śmierci. Znajduje to potwierdzenie w słowach świętego Pawła, że Bóg będzie wszystkim we wszystkich.